Widzowie, jesteśmy na update'cie, tylko... O, naprawiło się. Tak! No tak, bo następny update był szybko. Rain tacos. U. I mam disco rzeczy. O. <laughs> I mam te kolorowe. Takie. Te disco. Jej. Juhu. Ale ja nie wiedziałem, że teraz będzie ten update. Ale jest. I super. Właśnie szybko włączyłem nagrywanie, bo się okazało, że to update. No i nagrałem. E, znaczy włączyłem nagrywanie i teraz wam nagrywam. A, i ten... I, yy, i na przykład mówiłem wam w poprzednim odcinku. A, dobra, ja go usunąłem, nieważne. Że jak y, chcecie, y, że jak chcecie, y, nie wiem, żebym wam coś dał, to dołączcie do mnie śmiało. Moja nazwa to Krystek P dziewięć. Mm, tak, zmieniłem na taką H I I H I I, ale no po prostu jak wpiszecie Krystek P dziewięć, to się pojawi jako pierwszy. A i też ciągle zmieniam skiny, nie wiem czemu. It's raining tacos from the sky, tacos. No need to ask why, the super mouth and close your eyes. Y, a ten... Ile by kosztowały takie owoce? Bo mam te, te disco.
To już wiem, dlaczego tak dużo... A nie, powychodzili. Pewnie tylko na update przyszli. Oj, chyba kupiłem jakieś nasiona. Tak, banan. Banana se kupiłem. No to nie wiem, chyba... O, nie wiem, nie pamiętam. Bo ja ostatniego wiem. Dobra. No, czemu nigdzie mi się nie chce po postawić, posadzić? A w tym update'cie co jest nowego? Może tutaj coś? Nie. Może w Gear Shopie? Nie, nie ma nic nowego. O, zaraz się restokuje. Dobrze, że mam tutaj blisko. To mogę się tam, tam tepnąć. A tutaj mogę sobie przejść bardzo szybko. Aha, nie ma nic. O, zniknęła ta sowa. No tak, bo jak koniec jest tego, no to znika ta sowa.
O, dostałem różdżki. Co oni tak siedzą tutaj? Przecież jeszcze cztery minuty. To już urosło? Nie, pięćdziesiąt pięć. A tamto? siedemdziesiąt osiem. A i widzowie, bo takie filmy z Robloxa na przykład, albo z jakichś gier, yy, i są jeszcze długie, to jakby się długo wysyłają, tak z jeden dzień, dwa dni. U mnie tak jest. Dlatego tak rzadko wysyłam filmy. Mi się nie chce czekać dwa dni, aż się wyśle. Na przykład powiem, że o określonej godzinie, a to kilka godzin później dopiero będzie ten film. Właśnie dlatego nie robię też takich list, o, któ- o której będą filmy nagrywane, nie? A i ten, bo zrobiliśmy cel na pięćdziesiąt subów, nie? No i już mamy prawie pięćdziesiąt. Tylko jeszcze siedem już będzie. Na pewno nam się uda. I to szybko. Skoro jeszcze siedem. A więc proszę, niech ktoś zasubskrybuje. O, zapomniałem o tym mango. Ciekawe, ile kosztuje takie mango. Bo tutaj można sprawdzić, ile coś kosztuje. Chyba każdy wie, ale niektórzy mogą nie wiedzieć. Uuu, tak, one zawsze były takie drogie. Zachowam je sobie na później. Ej, napiszcie w komentarzach, czy fajny ogród. No i no jakby od jeden do dziesięciu i napiszcie, czy fajny, czy nie. To już urosło? Nie. Ile to będzie jeszcze rosnąć?
I, a ja to zrobiłem już. Nie kupuję tego. Później kupię. Może jak będę miał wystarczająco pieniążków. O, no chce mi dać? Zniknął. Może dam mu coś. Lubię dawać rzeczy ludziom. O. I gear shop. Dobra, idę tam. Uch, on nic nie ma. A i mam to, bo na przykład mam legendarnego peta, który daje właśnie taki item. Miałem też drugiego, dałem koledze. Mi niepotrzebny był. Dawał mi same słabe rzeczy. Potem mu dawało dobre, ale ja nadal mam takiego, co dobre mi daje, ale no nie ma się czym martwić. A i widzowie, kończę odcinek. Aha, nie można tutaj używać emotek. No to pa widzowie.